Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Gothiczka. Dzisiaj, tak jak dobrze widzicie, będziemy sobie kontynuować nasz gameplay. I w pierwszej kolejności w sumie udajemy się do portu, tak jak gdzie miałem w poprzednim odcinku już udać się, prawda? Żeby zacząć questy, nasze kochane quesciki, znaczy, no, wiadomo o co chodzi, kontynuacja questów i tak dalej. Udajmy się może w pierwszej kolejności do Lestera, znaczy przepraszam, do Laresa. Zresztą z Lesterem też gadaliśmy już w trakcie tej serii, ale to nieistotne. Czekajcie sobie trochę giereczkę przyciszę na głośniku. Dobra, teraz powinno być już dobrze. Siema Jack.
Ahoj, szczurze lądowy! Utknąłeś tu na dobre, co? Hehe, trochę blado wyglądasz. Ale nie przejmuj się, chłopcze. Przyda ci się trochę świeżej morskiej bryzy, ot i wszystko.
Czym się tu zajmujesz?
Dawno temu, kiedy byłem takim młodzikiem jak ty, wyruszyłem w morze i żeglowałem przez niejeden sztorm. Wiele lat temu osiadłem w Khorinis i zająłem się tutejszą latarnią. Gdzie tam? Niby nic wielkiego. Ale tylko dzięki tej starej wieży mogę być blisko mojego prawdziwego domu. Nie byłem na górze od wieków.
Dlaczego?
Odkąd te łotry zajęły moją latarnię, bałem się do niej zbliżyć na 20 kroków. Banda łajdaków. Wiesz, to ci bandyci z Górniczej Doliny. Najpierw po drugiej stronie gór był wielki huk, a potem cała ta zgraja zwaliła się do miasta jak plaga szarańczy. Teraz kryją się gdzie popadnie, nawet w mojej latarni. Myślę, że wypatrują jakiegoś statku, który mogliby zająć. A i niech sobie zajmują. Byle tylko wynieśli się z mojej wieży.
Rozumiem.
Często odwiedzasz miasto?
Miasto jest tylko tak dobre, jak jego przystań. Zawsze to mówię. Przystań jest oknem na świat. To tutaj spotykają się ludzie. Tutaj wszystko się zaczyna. Gdy przystań schodzi na psy, miasto wkrótce podąży jej śladem.
Opowiedz mi o przystani.
O, przystań w Khorinis to już nie to samo, co kiedyś. Zostały tu same szumowiny. Statki przestały przypływać, nie ma handlu. Ta przystań to już stara historia.
Dobra.
Więc dlaczego stąd nie odpłyniesz?
A kto by przyjął na pokład takiego starego wilka jak ja? Ludzie myślą, że stary Jack nie nadaje się już do żeglowania.
A mają rację?
Do diaska, toż to brednie. Jak tylko poczuję pod nogami deski pokładu, dam jeszcze popalić niejednemu młokosowi.
I prawilnie, prawilnie, staruszku.
Co masz na myśli, mówiąc szumowiny?
Popatrz tylko na nich. Leniwe obwiesie. Większość z nich nie wie, co to uczciwa praca. Całymi dniami nic tylko żłopią piwsko i puszczają ostatnie pieniądze w burdelu. Dobrze ci radzę. Trzymaj się od nich z dala.
No dobra, zobaczymy.
Dlaczego statki przestały tu przypływać?
Mówią, że jak skończy się wojna, wszystko będzie po staremu. Ale to bzdury. Uwierz mi, marynarz zawsze wie, kiedy miasto schodzi na psy. Czuje to we krwi. A powiadam, ta przystań jest już stracona. Nigdy nie wróci do dawnej świetności.
Dobra, to już koniec rozmawiania. I zobaczmy sobie nasze kweściki. Dobra, bandyci w latarni morskiej to teraz zdobyliśmy. Zaginieni ludzie. Tutaj chyba wiem, jak kontynuować wątek. Najazdy bandytów. Joe. O co chodziło? Hakon Kupie stwierdził, że człowiek o imieniu Joe zniknął bez śladu. Podobno dowiedział, jak dostać się do wież miejskich, w których przybył... Aha, broń straży. Zaginieni ludzie, kamienne tablice, błogosławieństwo bogów, hotel dla Bospera, czeladnik z Korini, zastał się... Dobra. Udajmy się do Laresa, prawda? Bo najbliżej. O, nawet już chce z nami gadać.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Hej, Lares, ty stary draniu, jak się tu dostałeś?
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami. Pamiętasz Lee, prawda?
No oczywiście, że pamiętam.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona. Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara. Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
No okej. A zanim o Watrasie, powiedz mi... O, to.
Powiedz mi coś o Lee i jego najemnikach.
Co konkretnie chcesz wiedzieć?
Jak dostanę się do gospodarstwa tego właściciela ziemskiego?
To dość proste. Wyjdź z miasta wschodnią bramą i idź drogą na wschód. Mogę wskazać ci drogę, jeśli chcesz.
Nie trzeba.
Powiedz mi coś.
Cóż, jeśli jesteś takim twardzielem jak kiedyś, nie powinni sprawić ci kłopotu. Większość z nich to bandyci, a jeśli sobie z nimi nie poradzisz, to daleko nie zajdziesz. <laughs> Jeśli jesteś delikatny, to na pewno z nimi nie wygrasz.
Dlaczego ty...
Ależ jestem, tylko że nie na farmie. Można powiedzieć, że zostałem tu wysłany na posterunek. Nie chcemy, aby statek odpłynął bez nas.
Dokładnie.
O jakim statku mówiłeś?
Stoi w porcie za klifami. Lee i paru jego ludzi bardzo chce się stąd wydostać, ale to może trochę potrwać.
Dlaczego?
Lepiej zapytaj o to Lee, jeśli go spotkasz. Ma jakieś plany.
No zobaczymy, o co chodzi z tymi planami, wcześniej czy później. Za wszelką cenę muszę się Dobra, chodźmy. O, nauczyć na pewno.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne. Lepsza siła i zręczność na pewno ci nie zaszkodzą.
No, siła zawsze.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami.
A czego od nich chcesz?
Posiadają potężny amulet zwany Okiem Innosa. Muszę go mieć.
I myślisz, że po prostu ci go oddadzą? Nigdy nie dostaniesz się do górnego miasta.
Znajdę jakiś sposób.
Jasne. Jeśli chcesz się przymilać mieszkańcom, albo zostaniesz chłopcem na posyłki w straży.
Dobra. Warto mnie przesyła.
Watras mnie przysyła. Wspominał, że możesz mi pomóc.
Poznałeś już Watrasa. Musiałeś zrobić na nim niemałe wrażenie. Inaczej z pewnością nie podałby ci mojego imienia. Zwłaszcza, że wciąż trzeba rozwiązać sprawę zaginionych ludzi. Czego ci potrzeba?
Wręcz mnie... O, właśnie.
Watras wręczył mi ten ornament, abym ci go przekazał i polecił zwrócić.
Ach, a to ci niespodzianka. Znowu wszystko na mojej głowie. Powinienem był się domyślić. Teraz muszę przebyć całą wyspę i oddać to coś magom wody.
Dobra.
Czym konkretnie się tu zajmujesz?
Nie mogę o tym mówić. Watras urwałby mi łeb.
Potrzebuję pomocy co do zaginionych ludzi.
Co do zaginionych. Powiedz, co wiesz o tej sprawie?
Pierwszy był miejscowy rybak imieniem William. Pewnego dnia po prostu nie wrócił z morza. Początkowo sądziliśmy, że jakiś potwór morski zniszczył mu łódź podczas połowów. Wkrótce jednak zaczęli znikać inni, co gorsza zupełnie przypadkowi. Dlatego też nie mamy pojęcia, jak się zabrać do tej sprawy. Musimy chyba czekać na jakiś ślad.
Okej.
Czy to nie jest raczej zadanie dla straży?
Ta, już widzę, jak cokolwiek robią w tej sprawie. Nigdy nie znajdą przyczyny tych zdarzeń. Uznają, że ludzie po prostu znikają bez wieści.
Bezsensowne myślenie. Dobra, czy wiesz, dlaczego to są tu paladyni?
Czy wiesz, dlaczego tu są paladyni?
Nikt nie wie na pewno. Większość ludzi uważa, że to z powodu orków, ale ja mam inne zdanie na ten temat. To ma pewnie coś wspólnego ze starą kolonią karną.
Dobra. To jeden z Gdyni. Co łączy cię z Vatrasem? Dobra, chodźmy.
Zrobię to za ciebie.
Nie, chyba lepiej będzie, jeśli ja to zrobię. Możesz mi jednak towarzyszyć, jeśli chcesz. Niestety nie mogę teraz opuścić tego miejsca. Muszę pilnować portu.
Okej. Potrzebuję pomocy, Vatras. Dobra, chodźmy, ucz mnie. W ogóle mówił, że może nas zaprowadzić do Lee, ale nie może opuszczać portu, więc taki wytyfy.
Co łączy cię z Vatrasem?
Powiedzmy, że mam pewną umowę z magami wody, jasne?
Jakiego rodzaju umowę?
My dla nich pracujemy, a oni dbają, abyśmy nie mieli kłopotów przez naszą przeszłość.
Mówisz teraz o wodnym kręgu, tak?
A? Wiesz o nim?
Vatras mi powiedział.
Trzeba było tak od razu.
Dobra.
Opowiedz mi więcej o wodnym kręgu.
Krąg jest dla magów wody tym, czym paladyni są dla magów ognia. W odróżnieniu od paladynów, krąg woli jednak pozostawać w cieniu. Krąg jest potężną bronią w walce z niebezpieczeństwami zagrażającymi ludności Khorinis. Aby było to możliwe, nikt z nich nie może jednak wiedzieć o jego istnieniu. Więc nic na ten temat nie mów.
Cichosza.
Nie ma sprawy.
Dobra.
Czym konkretnie się tu zajmujesz?
Robię to samo, co wszyscy pozostali. Wykonuję zadania zlecone przez magów wody. Część zaginionych to rybacy. Razem z nimi zniknęły również ich łodzie. Właśnie dlatego stoję tu i obserwuję port. Może uda mi się coś odkryć, ale możesz mi pomóc. Dam ci mój pierścień z akwamarynem. To znak wodnego kręgu. Załóż go. Dzięki temu inni rozpoznają, że pracujesz dla mnie.
No dobra.
Znajdź mi zastępcę tak, abym mógł w spokoju odnieść ornament. Ktoś z nas z reguły obserwuje targowisko, choć nie mam pojęcia, kto zajmuje się tym w tej chwili.
O, dobra.
Najlepiej porozmawiaj ze wszystkimi przebywającymi tam ludźmi. Właściwa osoba rozpozna cię po pierścieniu. Powiedz jej, aby znalazła zastępstwo.
Okej. Chciałbym się przyłączyć do wodnego kręgu.
Chciałbym się przyłączyć do wodnego kręgu.
Dobry pomysł, choć decyzja należy do magów wody.
Dobra.
Jak ci się udało zaimponować magom wody?
Chroniłem ich przez długi czas, gdy jeszcze żyli otoczeni barierą. <laughs> Naprawdę, powinni być wdzięczni.
A my co robiliśmy? Hehe. Nie no, strasznie dużo gadania z tym Laresem, naprawdę.
Jak to jest należeć do kręgu?
Różnimy się od innych gildii z Khorinis. Jako jeden z nas nigdy nie musisz robić czegoś, czego nie chcesz. Wymagamy tylko jednego. Siedź cicho. Pracujemy w ukryciu. Obcy nie wiedzą, kto należy do kręgu. Na razie cię poobserwujemy i potem podejmiemy decyzję.
No dobra.
Rozumiem.
Co do zaginionych, Vatras.
Potrzebuję pomocy.
Jak mogę cię wesprzeć?
Trzeba mi lepszy pancerz?
Może jakimś lepszym pancerzem?
W tej sprawie lepiej udaj się do Matea. On handluje dobrymi zbrojami. Niestety nie są tanie. Pewnie da się to załatwić bez znaczącego wydatku, o ile nie masz nic przeciwko odrobinie kłopotów ze strażą.
A konkretnie o co chodzi?
Przy domu Matea znajduje się magazynek, ale złożone w nim towary zostały skonfiskowane przez straż. Udaj się do Zurisa na targowisko i wydostań od niego zaklęcie usypiające, za pomocą którego wyeliminujesz strażników. Tam musi być coś niezłego.
No, no, no. Dzięki za informację. Chętnie się do tego przyglądnę.
Vatras wspomniał, że możesz mi pomóc dołączyć do jednej z gildii.
Ha, ha, ha! Nie lubisz się przepracowywać, co? No, rozumiem. Jeśli chcesz się przyłączyć do Lee, to mogę pogadać z najemnikami. Z pewnością łatwiej byłoby ci się wkręcić do klasztoru. A zdecydowanie najprostsze byłoby dołączenie do straży. Którą gildię wybierasz?
No, chcę kontynuować drogę najemnika, więc do najemników.
Najemników.
Lee z pewnością cię przyjmie. Najpierw musisz jednak przejść pewną próbę. Pomów lepiej z Kordem na farmie Onara. On pomoże ci w tej sprawie. Powiedz mu, że jesteś moim protegowanym. Zrozumie, o co chodzi.
Dobra. Ale zanim i tak dojdziemy na farmę Onara, jeszcze trochę minie, bo tutaj trochę nasz gameplay jest trochę wolniejszy stosunkowo, co raz prywatnie grałem. Sobie trochę wolniej to wszystko idzie, bo tylko na odcinkach ogrywam, a tak to bym sobie jeszcze ogrywał prywatnie, a nie chce mi się po prostu tego robić, żeby nic was nie ominęło.
Ej, ty! Gdzie idziesz? Nieważne, co zamierzasz. Zdążysz zrobić to później. Stoisz przed klejnotem Khorinis, czerwoną latarnią. To najcudowniejszy zamtus w całej Myrtanie do diaska. Zawijają tu żeglarze z najdalszych krańców świata, tylko po to, żeby spędzić kilka nocy pod czerwoną latarnią. A teraz ty masz okazję, nie, zaszczyt spędzić noc z Nadią, najbardziej namiętnym kwiatem stworzonym przez bogów. Wejdź, a zaznasz czego
Dobra, dobra.
Pozwól najpierw, że sobie zapiszę. Dobra, siema, siema, Halvor. Halvor, ty tutaj?
Hej!
Hej, jeśli chcesz kupić rybę, przyjdź tutaj jutro, dobrze?
Wiesz coś o zaginionych?
Zaginieni? To jest port. Takie rzeczy zdarzają się tu od czasu do czasu. Morze to groźna bestia. Czasami ktoś nie wraca. Większość kapitanów dużych jednostek najmuje załogi w miastach takich jak Khorinis. Jeśli zaś jest za mało ochotników, to czasem zmuszają ludzi do służby.
Będzie jeszcze gorzej.
No, ze statkiem to się zgadza.
A tobie nikt nie zaginął?
Mi? Nie.
Kto opowiada takie rzeczy?
Znasz jakichś zaginionych?
Nie. Pomów ze szkutnikami.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Dobra, mniejsza z tym. Bromor.
To twój interes?
Jestem Bromor, to mój przybytek, a to moje dziewczyny. Lubię je. A jeśli ty też je lubisz, to za nie zapłacisz 50 sztuk złota. I lepiej nie myśl o wszczynaniu tutaj burt.
Tak, to bardzo typowe.
Dobrze.
Wszystkie dziewczyny w porządku?
Oczywiście.
Zawsze to powtarzałam.
Sądzisz, że chciałbym pójść do więzienia z powodu czegoś takiego?
Nie chodzi mi o ich wiek. Żadna nie zaginęła?
I pracuje niemal przez cały dzień.
A, rozumiem. Owszem, jednej brakuje. Ma na imię Lucia. Powiadomiłem o tym straż, ale nie zdołali trafić na jej trop.
Ktoś musi pracować.
Jak długo jej nie ma?
Pewnie kilka dni, nie pamiętam dokładnie. Musiała uciec z jednym z klientów.
O której wszyscy wiedzą.
Nie mówiąc już o tym, że ukradła moją cenną misę ze złota. Jak tylko ją dorwę, na długo mnie zapamięta.
Tak, to bardzo typowe.
Co cię to obchodzi? Chcesz się zabawić czy nie?
Gościowi się szybko głos zmienia.
Nie mów.
A pogadajmy jeszcze z postaciami.
Jeśli chcesz się zabawić, pogadaj z Bromorem.
Tajemnica, o której wszyscy
A Nadia?
Skarbie, nie mogę się teraz tobą zająć.
wiedzą.
Mam kilka pytań w sprawie zaginionych.
Mogłabym ci co nieco powiedzieć, ale nie tutaj, kotku.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Chodźmy więc na górę.
Dobra, ale musisz to najpierw załatwić.
On po prostu za dużo.
Dobra, załatwimy i to bez większych problemów. Hehe. Się normalnie humor mi odpalił. Dobra.
Chcę się za...
Dobra, zatem idź na górę.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Chodźmy na górę.
To twój szczęśliwy dzień, skarbie. Chodźmy.
A będzie jeszcze gorzej.
No to chodźmy. No ona jak na złość będzie powoli szła. No dobra, jak ona idzie powoli, to my też musimy iść.
Naprawdę to interesujące.
A, czekajcie, to... Aha, dobra, to był Kuja, żeby sobie tak lekko obracać się. Tu były zamknięte drzwi, z czego pamiętam, więc nawet nie ma co sprawdzać.
Nie.
Pek. Z Pekiem też można by było od razu zamienić słowo.
On po prostu za dużo gada.
Trzeba po prostu słuchać.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Sonia, nie chodzi o nią. Dobra. Dobra, przeszliśmy.
Słyszałam co innego.
Żadna wielka sprawa.
Możemy już porozmawiać?
Tutaj nikt nam nie będzie przeszkadzać. Bromor nie lubi, gdy gadamy z klientami w godzinach pracy, a on nic z tego nie ma.
Ktoś musi pracować.
Chcesz wiedzieć więcej o zaginionych mieszkańcach portu. Co?
No. No i to bardzo.
Nie wiem, czy będę w stanie ci pomóc, ale wiem, gdzie zniknęła Lucia.
A będzie jeszcze gorzej.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Co z tą Lucią?
Ktoś musi pracować.
Nikogo nie smuci, że jej już tu nie ma.
Czemu?
Wykorzystywała wszystko i wszystkich. Była dziwką nie tylko z zawodu.
Mocne słowa.
Trzymam się od tego z daleka.
To gdzie się zmyła?
Często zadawała się z Elvrichem, czeladnikiem Torbena, stolarza z Dolnego Miasta.
To opowiada takie rzeczy.
Założę się, że to właśnie z nim uciekła.
Widzi i słyszy się to.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Gdzie mogli się zaszyć?
Pewnie na jednej z okolicznych farm.
To żadna tajemnica.
O ile nie zeżarły ich wilki. Gdzie jeszcze mogli uciec?
No, dobre pytanie.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Możesz mi powiedzieć coś jeszcze?
Słyszałam wiele o ludziach ginących w porcie. Problem polega na tym, że nie wiem, na ile wiarygodne są te historie. Lepiej pomów z tamtejszymi kupcami.
Przecież
Okej.
Przykro mi, nic więcej nie wiem.
Trzeba po prostu słuchać.
Co z nami, kotku? Zapłaciłeś w końcu nie tylko za gadanie.
nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Na pewno nie chcesz się troszeczkę zabawić?
W końcu to była jego decyzja.
Przecież okropne.
Skipniemy? Czy... No to jest tak zwane trudne pytanie.
On myśli, że to takie łatwe.
Dobra, skipniemy.
Słyszałam co innego.
Żeby nie było żadnych...
Chwila!
Zapraszam ponownie.
Żeby nie było żadnych niefajnych rzeczy na YouTube'a.
Żadna wielka sprawa.
Sonia.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Jeśli szukasz miłych słówek...
No chyba trochę się opiła.
On myśli, że to takie łatwe.
Pek.
Naprawdę, sama widziałam.
Hej, co słychać?
Człowieku, jestem zajęty. Zostaw mnie w spokoju.
No dobra. Dobra, mniejsza z tym. Udajmy się... Czekajcie, uda się tędy jakoś wyskoczyć?
Niczego jej już nie
Nie, się nie uda, niestety. Się niestety nie uda, więc udajmy się na dół i znaczy w zasadzie
Dużo by mnie to kosztowało.
Pracuję niemal przez cały dzień.
udajmy się przespać w każdym razie, co nie? Żeby sobie skipnąć do dnia.
I się zastanawiam, co zrobić w pierwszej kolejności. No chyba bym udał się na te targowisko i ogarnąłbym to zaklęcie, żeby uśpić tego strażnika. To dostaliśmy na to questa? Pomoc dla Laresa. Nie, nie dostaliśmy na to questa, więc szkoda, szkoda. Ale no, udajmy się tam, gdzie mamy się udać, czyli do Spanka. I może przy okazji się pomodlimy do Innosa później. Zobaczymy, żeby nam dał jakieś różne bonusy. Zobaczymy. A on chyba za punkty nauki dawał coś. Ale to mniejsza z tym na razie. Udajmy się tutaj w spanko i przeszukamy później te skrzyneczki.
Ktoś musi pracować.
Przynajmniej jest taki plan. A właśnie. Miecz, zręczność. Zardzewiały miecz krótki. To póki co nie mamy lepszej broni dwuręcznej, bo chcemy walczyć dwuręczniakiem sobie. Symbol... O, właśnie to chciałem. To chciałem założyć. Sobie załóżmy jeszcze to i to. Czwórka i piątka, żeby mieć czary mary. I chodźmy w spanko, bo mamy no, północ w grze. Odpoczywaj do południa. Do południa najlepiej będzie. Ale kurczę, większość odcinka niestety to było gadanie z Laresem. Bo oczywiście początek tego i początek serii to oczywiście jest praktycznie same gadanie. Niby fajna rzecz, ale też tak średnio bym powiedział. Dobra, kogo mamy tutaj?
Nikomu tego nie
A, do Zurisa. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Tu miałeś mieć podobno coś ciekawego.
Naprawdę, sama nie widziała.
Słyszałam to bardzo typowe.
Wszystkie rzeczy.
Lepiej by było, gdyby się przymknął. Widziała.
Ktoś musi pracować.
Lekki skam. Miałeś mieć gościu.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Premia punktów trafień.
Słyszałam, że
O, fajna rzecz. Miałeś mieć gościu zwój na uśpienie, ale nie masz tego.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Nie mów.
Dobra, zobaczmy to, jak to faktycznie tam na miejscu wygląda, bo może nawet nie będzie trzeba tego jednak zwoju. Ale zobaczymy. A najwyżej w przyszłości, jak zdobędziemy takowy zwój, to się tam udamy.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Ułatwione przyjęcie do najemników, pomoc dla Laresa. Aha, będzie trzeba ogarnąć to zadanie w formie pomocy dla Laresa. I przy okazji te zbroje dla Bospera. Zbroje. Skóry dla Bospera. Tak.
Jeszcze sporo do robienia, roboty mamy. W zasadzie to jest początek gry, więc to jest na pewno sporo rzeczy do robienia.
Przyszło mi to do głowy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Rupert? Nie, Rupert nie będzie niczego miał ciekawego dla nas.
Trudno mi w to uwierzyć.
No, tutaj jest taka sytuacja, więc sobie zbytnio tego nie ogarniemy.
Można to było
A może jednak miałbym zwój takowy?
Zupełności się z tobą zgadzam.
Takowy ciekawy zwój? Nie, nie mam.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Magia. Nie mam takiego zwoju niestety. Dobra, mówi się trudno.
Przyszło mi to do głowy.
Udajmy się na targowisko.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Udajmy się z powrotem na targowisko. I w sumie jeszcze mam sporo czasu, więc można by było od razu nagrać dwa odcinki.
Mam swoje zdanie na ten temat.
W sumie czemu nie? Od razu nagram dwa odcinki.
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Jeden się pojawi dzisiaj, a jutro następny. Ale dobra, jeszcze z tym na razie. Udajmy się do... Właśnie do kogo mamy się tutaj udać? Chyba do tamtego typa.
On po prostu za dużo gada.
Chyba do Baltrama trzeba było się udać.
Skąd ten sceptycyzm?
Widzę u ciebie znak wodnego kręgu.
On po prostu za dużo gada.
Jesteś jego członkiem?
A jeśli tak,
To wiedz, że Laresowi marzy się zmiana pracy i odwołanie z placówki w porcie.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
zobaczę, czy uda mi się znaleźć kogoś, kto zechciałby go zastąpić.
Tak, to bardzo typowe.
Rozumiem.
Nie mów, gdybym sama tego nie widziała.
Dobra, zapiszmy sobie. Mamy już 26 minut materiału, więc co? Ja się za chwilę od razu zajmę, praktycznie za chwilę się zajmę kolejnym odcinkiem, nagrywaniem.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Doprawdy?
Więc co, w tym miejscu sobie zakończymy.
Nie potrafi niczego bardzo typowe.
Więc siema, cześć i na razie. Do następnego.
Nikogo nie powtarza.
Elo!
Przez